Życie mamy usłane płatkami róż, kolce były, ale za naszych przodków. Wojna, śmierć, siła niszczycielska wroga. Wszystko, co znalazło się na drodze agresora, znikało bez skrupułów. Dziś wypada chociaż pamiętać. W rocznicę wybuchu II wojny światowej i bitwy pod Mławą 27 sierpnia o godzinie 16 koncert zespołu reprezentacyjnego Wojska Polskiego w Zabytkowym Parku Miejskim. O 19 skierujemy kroki do Kina Kosmos. Pracownicy Miejskiego Domu Kultury przygotowali paradokument.
Przedstawiamy pozycję mławską, naszą linię Maginota, a regionaliści, historycy, miłośnicy tego obiektu inżynierii wojskowej będą mówili o tym, jak powstawał, jakie miał zastosowanie, no i jak w ogóle przebiegała bitwa pod Mławą w pierwszych dniach września 1939 roku.
Główne obchody odbędą się 1 września. Zapoczątkuje je wernisaż przygotowany przez artystów współpracujących z Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej Wojna i Pamięć, który o 15:30 w Parku Miejskim. Najważniejsza część obchodów trochę później.
Od 16:10 podstawiony będzie natomiast autobus na przystanku na Starym Rynku i będzie można nim przejechać do Mauzoleum Żołnierzy Września, gdzie o 17:00 1 września rozpocznie się wydarzenie związane z rocznicami wybuchu II wojny światowej i bitwy pod Mławą. Uwaga, autobusy wyruszają o godzinie 16:30.
Zapowiada się dzień bogaty w wydarzenia. Mława chce wypaść dobrze. Jeżeli nie możemy być obecni na każdym z punktów uroczystości, to chociaż jeden wypadałoby wybrać.
A o godzinie 19:00 znów w centrum miasta, w parku naszym, na elewacji budynku Pałacu Ślubów w Parku Miejskim wyświetlimy krótkometrażowy film Szacunek, jako hołd, który chcemy oddać żołnierzom walczącym pod Mławą.
Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
1 września o godzinie 12 rozlegnie się sygnał syren jako informacja, że 82 lata temu miasto zostało zburzone w około 70% i mnóstwo obrońców Mławy i ojczyzny oddało wówczas życie.
Boże mój, Boże, czym Ci zawiniłam? Gdzie jestem ja? Gdzie jestem ja bezimienna? Gdzie jestem ja, Boże? Ocal moją duszę, ocal mój dom. Wzywam anioły, ześlij skrzydlatą armię, ocal nas, ocal nas, Boże, ocalenie w imię Boga.